Przez państwo polskie Centralnego Portu Komunikacyjnego, który nie może odbyć się, drodzy państwo, bez zaangażowania intelektualistów, profesorów i specjalistów od kwestii technologicznych, tworząc logistyczny hub dla całej Europy i dla całego świata, ale stanowiąc także o tym, że Polska w końcu będzie połączona. Ta wielka Polska, polskie aglomeracje i Polska lokalna za sprawą kolei dużych prędkości. Dlatego tak bardzo się cieszę i staję dzisiaj przed Państwem z takim poczuciem, że przyszłość jednoczy wszystkie środowiska polityczne, także w polskim parlamencie, i cieszę się, że inicjatywa ustawodawcza polskiego prezydenta w ostatnich dniach przeszła przez Sejm, łamiąc często męczącą nas wszystkich pragmatykę polityczną i pokazując, że my Polacy wobec przyszłości potrafimy się, drodzy Państwo, łączyć. Stajemy także przed wyzwaniami przyszłości, o tym mówił pan rektor, dzieląc się sukcesami Politechniki Gdańskiej tak ważnymi w zakresie naszego bezpieczeństwa. Tak, pole bitewne XXI wieku, dzisiaj już to wiemy, zmienia się w sposób radykalny. Z jednej strony to wciąż tradycyjne działania i walka artyleryjska, ale z drugiej strony to wojna XXI wieku. Wojna XXI wieku, w której potrzebne są drony, potrzebne są systemy antydronowe, bezzałogowe statki i powietrzne, i statki morskie. Dlatego tak ważny jest Głuptak, ten wielki sukces Politechniki Gdańskiej. Dlatego ważna jest, myślę, dla państwa, dla środowiska akademickiego deklaracja zwierzchnika Sił Zbrojnych, że zrobię wszystko jako prezydent Polski, aby rozwijać nasze technologie obronne XXI wieku. Dlatego właśnie w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego powstaje Departament Technologii Przełomowych, który będzie łączył naszą odpowiedzialność za granicę, za bezpieczeństwo państwa polskiego, także z rozwojem nowych technologii. Chciałbym wyjść w czasie swojej kadencji naprzeciw oczekiwaniom środowiska akademickiego, także Politechniki Gdańskiej, stąd inicjatywa ustawodawcza o Funduszu Technologii Przełomowych. O tym też wspominał pan rektor, a dzisiejsi studenci z całą pewnością wiedzą, że jesteśmy, drodzy państwo, w momencie rewolucji przemysłowej 4.0, rewolucji technologicznej, która dzieje się właściwie na naszych oczach każdego dnia. Przeżyliśmy już rewolucję atomową, ja osobiście nie, bo jestem za młody, ale część z państwa tak. Przeżyliśmy rewolucję internetu i dzisiaj internet wydaje nam się rzeczą powszechną, jest po prostu zastaną rzeczywistością, a dziś jesteśmy w zakresie rewolucji odnoszącej się i do sztucznej